Na ponad dwa tygodnie przed inauguracją czwartej Ligi Wielkopolskiej Victoria Ostrzeszów we wtorek trzynastego lipca pod wodzą nowego trenera rozpoczęła przygotowania do sezonu. Przypomnijmy, że na początku miesiąca Leszka Krutina zastąpił Michał Giecz, który w rundzie wiosennej był podstawowym zawodnikiem zespołu. Na tą zmianę złożyło się kilka powodów.
No przede wszystkim chyba jakieś takie trochę, że tak powiem, nieporozumienia już w samej szatni, tak przynajmniej ja to tak odczuwam. No wydaje mi się, że może trener zbyt, zbyt emocjonalnie też do, do pewnych rzeczy podchodził. No wiadomo, że, że cel był przez nas postawiony taki, że, że drużyna ma się utrzymać. No w Ostrzeszowie się niestety mm, lekko nie pracuje, jeżeli chodzi o, o, o trenerkę.
Dla Michała Giecza prowadzenie czwartoligowego zespołu to ogromne wyzwanie. W przeszłości był on szkoleniowcem rezerw Ostrowi tysiąc dziewięćset dziewięć Ostrów Wielkopolski, ale ma też duże doświadczenie w pracy z drużynami młodzieżowymi. Po pierwszym treningu można jednak zauważyć, że nowy trener wprowadził pozytywne nastawienie i dobre humory wśród zawodników.
No oczywiście, że będzie czas na żarty, natomiast już dzisiaj chłopakom w szatni wytłumaczyłem, że, że, że jest czas na żarty w pewnych fragmentach treningu, natomiast no, jako trener też muszę wymagać od tych zawodników, no odpowiadam gdzieś tutaj za wynik.
Szkoleniowiec nie zastanawiał się zbyt długo nad przyjęciem oferty pracy Victorii, bowiem bardzo dobrze zna tutejszych graczy.
Poznałem tą szatnię i muszę przyznać, że gdzieś tam wcześniej byłem ostrzegany, że specyficzna szatnia, że dla, że dla przyjezdnych gdzieś tam, gdzieś tam może być kłopot, natomiast mówię, no ja tu Roberta czy, czy, czy Radka, czy czy Maćka znałem, to oni w sumie pisali do mnie pierwsi, czy, czy, czy chciałbym trafić tutaj do, do Wiktorii. No przyjęli mnie bardzo dobrze. Myślę, że tutaj jako trenera, trenera też przyjmą mnie dobrze, tylko mówię, żeby trener był dobrze postrzegany, to muszą być wyniki.
Nowy trener od początku musi borykać się z dużymi problemami.
Czy no, nie boję się jakoś specjalnie, szkoda, tylko tutaj troszeczkę zmartwiony jestem tą, tą sytuacją kadrową, ponieważ, ponieważ no, opuściło tak naprawdę razem ze mną e, zespół sześciu, nawet nie wiem co z Mikołajem, za chwilę okaże się, że siedmiu zawodników. No przyszedł w to miejsce jeden, na razie Michał, Michał. E, i, i no to nie oszukujmy się, no jeżeli walczyliśmy w tamtym sezonie o utrzymanie, no to, no to jeżeli nie ma sześciu zawodników czy siedmiu zawodników z podstawowego składu, no to, no to gdzieś tam pewnie jakiś mały problem się zaczyna robić.
Jesienią w barwach Victorii na pewno nie zobaczymy Miłosza Nowickiego, Grzegorza Wachowiaka oraz Jakuba Jędrzejaka, którzy przeszli już do innych klubów. Najprawdopodobniej zabraknie też Miłosza Jędrzejewskiego oraz Pawła Paronia. W tym roku z powodu poważnej kontuzji na murawę nie wróci Kasper Hofguns, a sezon z miesięcznym opóźnieniem rozpocznie Remigiusz Pastucha, który wyjechał do pracy za granicę. Nawet jeżeli sytuacja kadrowa będzie dramatyczna, to na placu gry nie ujrzymy Michała Giecza.
Nie, nie, na pewno, na pewno nie, to już obiecałem też chłopakom, uważam, że, że na tym poziomie granie, granie gdzieś tam i bycie trenerem no jest po prostu, po pierwsze nie, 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 nie spełniałbym swojej funkcji jako trener porządnie, a po drugie uważam, że jest nieetyczne, ponieważ tutaj też jakieś premie za mecze są takie rzeczy, no przecież nie będę wystawiał się do składu.
Na pierwszym rozruchu pojawił się tylko jeden nowy testowany zawodnik. Mowa o Michale Domagalskim, który w przeszłości reprezentował już barwy Victorii, a w ostatnich miesiącach należał do Pelikana Grabów. Zarząd Victorii ma nadzieję, że tym razem utrzymanie zespołu w lidze przyjdzie dużo łatwiej niż w poprzednim sezonie.
Zakładamy, że, że to utrzymanie spokojnie, spokojnie dowieziemy i, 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 i zdobędziemy. No, na pewno ambicji, ambicji gdzieś tam jakichś wygórowanych nie mamy. Bić się o awans do trzeciej ligi nie będziemy, bo na to przede wszystkim nie pozwalają nam finanse. No bo gdyby te finanse wyglądały na pewno w Ostrzeszowie inaczej, no to, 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 to sądzę, że, że też ta kadra w tej chwili też inaczej by wyglądała. No, sytuacja na, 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 na rynku transferowym, no w mojej opinii, jak na poziom czwartej ligi, no to, to, to już przekracza jakiś chyba, nie wiem, zdrowy rozsądek, tak? No bo no to jest piłka amatorska, a, a tu w zasadzie <laughs> stawki już krążą takie po, po południowej Wielkopolsce, że to naprawdę za chwilę nie wiem, na kogo, kogo będzie stać na to, żeby na tym poziomie piłkę trzymać, no bo
Seniorzy Victorii w najbliższych dniach rozegrają dwa sparingi. Pierwszy już w najbliższą sobotę u siebie z Centrum Ostrów Wielkopolski. Kolejny zaplanowany jest na dwudziestego trzeciego lipca z Jarotą Jarocin.